Dominik Durniat dla MMA Rocks, ze mną jest Damian Skarżyński po znakomitej walce, jeszcze ciekawszym skończeniu na Adamie Wiśniewskim. Przede wszystkim gratulacje, świetna walka, ale teraz powiedz mi, jak ty ją widziałeś, bo my tutaj na stanowisku komentatorskim razem z trenerem Matuszczakiem po prostu byliśmy zachwyceni, naprawdę super, super pojedynek.
Dziękuję.
Czy ty też czułeś, że to jest dobra walka?
Ja generalnie przed tą walką pamiętam jeszcze, oglądałem walkę Robiego Lawlera z Conditem, mówię, chciałbym na tej gali, nieważne co jest wynikiem, chciałbym tą walkę zrobić tak jak walka Condit i Lawler, tak samo, żeby emocje to tak, mam nadzieję, że podobało się po prostu kibicom albo cokolwiek, tak?
No emocji było mnóstwo, no, muszę niestety trochę twoje zapędy ukrócić, bo jednak było dużo klinczu, a to nie tak jak w tamtej walce, ale...
No. No, tak, wiem, ale po prostu bitka, po prostu była bitka chyba, tak?
Była. No było mnóstwo zmian pozycji w ogóle, to było też bardzo, bardzo mi się, myślę, że wszystkim się podobało to, że za chwilę się działo coś innego, ale powiedz, jak właśnie w twoich oczach ten pojedynek wyglądał, kiedy wychodziłeś do trzeciej rundy, czy...
No właśnie. No. Ja już w tej rundzie generalnie to mówię, tak coś gdzie jest, to mówię, kurczę, muszę coś wykombinować, bo to przegrywam tą walkę, generalnie tak mówię. Na razie oczywiście mówił, wygrywasz walkę, prowadzisz, tak ściemniali mi, ja wiem, że ściemnialiście mi, wy wszyscy z kohorty i Copacabany ściemnialiście.
A myślę, że czemu tak ściemniali ci, żebyś przegrał?
Ściemniali mnie, żebym się podobał, wygrywasz walkę, musisz wygrać, mówię, żebym to trzymał, tak?
Aha.
No, więc trzymałem fason, tak? W momencie dostałem chyba dwa kolana na głowę, jedno dostałem, co on się obalił i iść do niego, nie, mówię, za chwilę dostałem pedalada albo cokolwiek, tak? I potem dostałem posiadką drugie i tu, no i tu sobie, przepraszam, i tu sobie pomyślałem, mówię, kurczę, jest ciężko.
Nie uciekaj mi z kadru. No to mniej więcej ta walka wyglądała tak jak właśnie ta nasza teraz rozmowa, że po prostu cały czas latałeś w tej i z powrotem, było cię wszędzie w oktagonie, znaczy w klatce. W pierwszej rundzie trafiłeś bardzo mocno Adama Wiśniewskiego dwoma takimi wysokimi kopnięciami z rzędu, on był ewidentnie zamroczony, bo za chwilę się...
Był, no właśnie, to znaczy to i krzyczeli mi na narożniku, skończ tą walkę, skończ tą walkę, był taki plan generalnie. Najbardziej mnie to zniszczyło, miałem przedtem dwie walki, tak? Wszystko skończyłem w pierwszej rundzie przez TTKO i miałem taką presję, mówili do mnie, skończę w pierwszej rundzie i mówię, kurczę, pierwsza runda, pierwsza runda i to się podpaliłem i bałem się, tak? On był podłączony, a ja wiedziałem, nie wiem, czy jakiegoś mi walnie lucky puncha i pójdę spać, cokolwiek, tak, więc to mnie trochę zblokowało.
Potem trzecia runda, tak jak mówiłem, no wygrywałeś na pewno w tych pierwszych dwóch rundach, chyba ty prowadziłeś, jak nie to był remis. W trzeciej rundzie Adam Wiśniewski większość czasu spędził na tobie i tuż przed końcem...
Trzecia runda, no to na pewno już czułem tą presję, tym barkiem mi fajnie, to kontrola było ciasno, tak? Potem chyba tu go sweepnąłem i byłem w półgardzie, przeszedłem mu gardy chyba, tak? I potem on chyba cofnął, ja potem chyba byłem, miałem go w gardzie, albo miałem go w półgardzie, nie pamiętam. I potem była akcja, że on zostawił rękę chyba. A to było już z automatu, tak? I już nie wiem, tak samo kiedyś Tomek Terlikowski chyba zrobił na poprzednim Slugfestie, w ostatniej chwili zadusił kolesia, to tak sobie mówiłem, <laughs> bo spojrzałem sobie też na zegarek, mówię takie coś. Walka Chael Sonnen, Silva, podanie trójkąt. <laughs> I właśnie tutaj...
Naprawdę miałeś taką myśl, że 3 lata...
Ja spojrzałem na zegarek sobie, tak mówię, tak piąta runda, mówię może. I Tomek to, i sobie coś takiego strzeliłem. Mówię, nie wiem, jak to strzeliłem, to jest niesamowite. Ja generalnie się ze mnie śmieją. Na Facebooku widziałem posty, że biały pas, <laughs> trójkątów może z 10 zdrillowałem sobie, tutaj się śmieję, mój mentor parterowy. Naprawdę, i jestem zachwycony, bo nie spodziewałem się trójkątu, tak? Spodziewałem się, że jakieś będzie TKO albo knockout, tak? Nie wyśniłbym tego trójkąta nigdy. To był... Nie ma takiej szansy, żebym to wyśnił.
Dobra, to co teraz?
No teraz generalnie słyszałem takie plotki, że pewnie pewna gala w kwietniu, ale nie wiem, czy na niej zawalczę. Zobaczymy, jak będę się czuł, tak? Bo teraz wiadomo, jest presja, coś, trochę już czuję, że mi noga boli. Zobaczymy po tych 2 tygodniach, tak? Może się uda, to zawalczę za miesiąc albo za 2 miesiące. Chciałbym w tym roku jeszcze stoczyć 2 pojedynki, wiadomo, tak? I spiąć się w górę i robić coraz więcej. Coraz więcej parterów się wołać, bo teraz zauważyłem to, że przez to, że Łukasz Bosacki wypisuje na Facebooku, że walczy z zawodnikiem kohorty, dobry stójkowicz, to wszyscy chcą mnie obalać. Ja się nie mogę pobić w stójce, a muszę testować parter i robić swój gameplan, tak? Bo to tak mi powiedział właśnie Bartłomiej Drubka, że nie robiłem swojego gameplanu, tylko on mi rzucił gameplan, tak? Ja już nie wiem, czy obroniłem parter, czy nie obroniłem, ale dałem się pod jego dyktando i to był właśnie ten błąd. Ja muszę po prostu więcej tego parteru mieć tą pewność, że przykładowo tak, że robię tą stójkę i wchodzę z tą stójką, tak?
Dobrze, dziękuję ci bardzo. Życzę oczywiście, żebyś w końcu mógł narzucić swój gameplan i gratulacje.
No. Mam nadzieję.
A to chyba całkiem dobrze, jak nie możesz narzucić gameplanu, a wygrywasz kolejny pojedynek, <laughs> także naprawdę to wygląda dobrze na przyszłość.
No, mam nadzieję, że się podobało, tak? Wiem, że przesadziłem z tym Lawlerem Conditem, <laughs> ale kurde emocje, tak? Ale kiedyś będę tak robił, naprawdę.
Dobrze, dziękuję ci bardzo.
No, dziękuję.